Yo, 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 yo. Witajcie, z tej strony Szcz00ri. Zapraszam na kolejny odcinek serii The Last of Us. Przed chwilą mieliśmy jedną rozpierduchę ze zbirami. Teraz trzeba to wszystko pozbierać. Mam nadzieję, że coś ciekawego tutaj znajdziemy. O, tutaj pełna giwera. Dobra. Trochę potraciłem tej broni krótkiej, amunicji. O, gdzie ty idziesz, człowieku? Dobra. Ja teraz standardowo sobie tutaj obejrzę każdy kąt. Może coś się znajdzie. Cegła to nie. Tutaj buteleczki, tu są plamy krwi. O, tu coś jest. Batonik, ok. To się batonik przyda, bo trochę byłem uszkodzony. Ale jedną apteczkę tylko zużyłem na całą walkę, to jestem zadowolony w sumie. Właśnie, a propos apteczki, zrobię sobie od razu. Zużyłem dwa te granaty, te bomby. To sobie zrobię od razu. Dobra, a tak to jest spoko wszystko. W miarę jestem przygotowany. Okay, szukamy, co tutaj można znaleźć ciekawego. Amunicja by się do tych, ma, tych broni przydała. Tutaj jakieś druty kolczaste, coś. Okay, czy tędy nie. To do sklepu teraz idę naprzeciwko. Ładną tą bazę mają ci, ci, ci przestępcy. Pałkę już mam. Dobra, kolejna apteczka. To życie już jest pewnie pełne. O, jest jakaś kartka. Notatka dotycząca świetlików. Czytaj. Nie potrzebujemy świetlików. Zgadza się, to oni rozpoczęli walkę, ale to my odwaliliśmy całą ciężką robotę. To naszą krwią spłynęły ulice. Nie zgadzam się na przeniesienie konfliktu do innych miast. One same muszą wywalczyć swoją niezależność i na pewno nie będą przyjmowały rozkazów od jakiegoś świetlika z drugiego końca kraju. Proponuję pozbyć się ich, zanim ustaną walki. To jest nasze miasto, to są nasi obywatele, dlaczego ktoś inny miałby sprawować rządy? Dobra. I to taki wielki magazyn i nic tu nie ma, oprócz tej karteczki. A to wygląda. Dobra, tamta mapa znalazła coś. Mapa nie.
Ja tu jeszcze eksploruję, a ty mi tu mówisz, że już mam sobie iść. O, widzisz? Patrz, o, co znalazłem. Przyda się. Wszystko zeksplorować. Życie pełne, dobre jest. To jest akurat dobra wiadomość. O, jest, proszeczek na bombkę. Chociaż oni od razu mnie zaczęli atakować, nie zdążyłem podejść tak, żeby tam między trzech rzucić tą bombę albo mołotowa. To też było trochę słabe, moim zdaniem. O, wchodzę do góry. Tutaj był ten snajper. Chyba. No, szukajmy, jak już tu jestem. Życie pełne, dobra. O, losie, za dużo to tu nie było tej. Taka odse miejscóweczka tylko. Tutaj. Jak zejdę, to spadnę, czy... A, tu coś już byłem. No, coś znalazłem, o. No. Nic nie ma, no, ale coś znalazłem, coś znalazłem. Nie jest źle. No nie, no chociaż jedna rzecz, żeby tu była, ej. Nie ma nic, ani amunicji, ani nic. Gdzie ty jesteś, Eli? Podnieś drzwi, aby móc wejść. Tam są jakieś drzwi. No dobra. A, tutaj chcesz przejść. Ale ty już wszystko przeszukałaś, tej nie ma tu nic, co by ci się przydało. Byłem tu? Oj, Eli, sabo przeszukujesz coś. Kurde, nie pamiętam, czy tu byłem teraz. O, no nie byłem tu, no i dobrze, że przylazłem. No. A wsze trzy części to są trzy części. Lepsze trzy niż wcale. A? Dobra, no z tymi drzwiami wiem o tym. Powiedz mi lepiej, gdzie jest amunicja. I czerwony pokój z X-em też ominąłem, nie? Bo po co? Tu byłem. Na dole? Chyba byłem. No, no, nie ten. Tak, tu pałka. Dobra, to byłem, to dobra, idziemy. Nie ma co przedłużać, trzeba to popchnąć dalej wszystko. Tu jeszcze w środku.
Dobra. O, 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 o. dwadzieścia pięć było. Takie coś bym ominął. O, Eli, bym się obraził na ciebie. Dobra. I co? Cyk, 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 x, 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 x.
Dobra, Eli, dajesz!
Przełaź.
Robi się.
Pod... A, ona trzyma łańcuch.
No dalej.
Przełaź.
Głupi łańcuch się zaciął.
A,
Czekaj.
Łaj.
tak.
Już, okej.
Już.
Okej.
Coś znalazła, bystra dziewucha. Cyk.
Dobrze kombinujesz.
No. Okej. O, pochwalił ją w końcu. Dobra, kolejne części. No i będziesz czego broń sobie poprawiać. Mówię, teraz tutaj tego odrzutu już ładnie nie było. No, już wiem co zrobić. Trzeba to wyjąć teraz.
Pomóż mi otworzyć.
Dobra.
Dawaj.
Obróć się. No, obracaj się z tym buszkiem, czy co to jest, nie wiem. Obracaj się, obracaj, obracaj, obracaj. Dobra, i do przodu. No, już. A. O, jest stoliczek. O, jest półeczka z expem, jakieś umiejętności, dobra.
Okej.
Dobra, weźmy stoliczek. Mamy te siedemdziesiąt pięć? Nie mamy siedemdziesiąt pięć. Szybkość przeładowania, szybkostrzelność, a tu szybkostrzelność mogę zrobić. Albo użyjemy strzelba. Dobra. Szybkostrzelność. Dobra jest.
No i proszę bardzo.
No i proszę bardzo.
Cholera, schyl się, schyl się.
Dobra. O ja. O, tu jakiś samochód wy-, wypasisty. Hmm. Nie pieprzą się w ogóle z nimi.
Ręce pełne roboty, co? Ej, jedynie to samo. Cholera, nie ma żarcia, jakieś stare buty. Nic nie mieli.
Nie. No masakra.
O rany.
Nic nie mogliśmy zrobić.
Wiem, ale...
Ale lipa.
O rany.
Chodźmy do tego mostu.
Okej.
Bo ten, już wiem, że ten samochód będzie mnie prześladował. Nas. Niebawem pewnie. Cyk, cyk. I do góry teraz. Tu już zablokowane przejście. No.
E, w końcu zabili tę dwójkę.
Zabili dwójkę?
W tym wozie musiała być cała armia, no bo inaczej jak udałoby im się zajebać... Osłaniać!
Nie wydaje mi się!
Dobra. Dobra, jest. Pała była dobra. Ilu ich tu jest jeszcze? Dobra. Biorę to, bo ma więcej ciosów niż pałeczka. Pała dobrze daje, ale cegła, cegły nie chcę. Dobra. To idziemy, idziemy. Nie głównym korytarzem, tutaj boczkiem, powolutku. Eli też. Tu trzeba zejść, okej. Dobra, tu nic nie ma. Cyk. Oj, przepraszam. Dobra, obejdźmy ciężarówkę. Czy tu coś jest? Tu nic nie ma. Dobra. Tylko dwóch było? Patrol. Biłem. Dobra. Tutaj, posłuchajmy. Dobra, nic nie widzę. Okej, idziemy dalej. Kurde, duży plac.
Jest wiadomość od ekipy we wschodniej części. Gówno widzieli. A co z Markiem i Właśnie tamtędy jadą. Kto wie, może już wychodzą. Pokażą swoje gęby.
Jeden.
Kurwa, muszą się gdzieś pojawić. Mam nadzieję, że to twój szczęśliwy dzień.
Dobra, patrzmy. Jeden, dwóch.
Joel, na drugim piętrze ktoś jest. Tam!
Gdzie? No, chyba, że mówisz o...
Ta, widzę go. Nie wychylaj się.
Może mówisz o pierwszym piętrze, a nie o drugim piętrze. No ja chyba na otwartej przestrzeni będę ich lutował, mi się zdaje. Weźmy snajpę, bo tu mamy pełno broni. O! Dobra.
O Jezu.
Shotgun.
Sprawdźmy ulicę. Ej, ty, sprawdź tamtej strony.
Z dwóch? Trzy aż musiałem zużyć na niego tej. Że słabo, że trzy aż.
Za tobą!
Za mną, a ten do przodu. Dobra. Okej. Okay. To i to już? Trzech jest na razie ubitych. Dobra. A, tu pułapka jest zrobiona. Że sami wlezą w swoją pułapkę. Ja będę miał szczęście. Dobra. Gdzie jesteś? O, to mi wygląda... Jeden tylko padł, ale lipa.
Co to było?
Dobra. Ilu tu ich jeszcze jest? Dobra, muszę uważać teraz. Dobra, tutaj przejdę pod spodem sobie. Okej.
Poszukaj tam na dole.
Dobra, po cichutku też lubimy zabijać. Nie tylko głośno. Dobrze poszło, dobrze. Rzuciłeś jakieś ammo? Jeszcze. No dobra, gdzie oni są? W ogóle polazłem w inne miejsce teraz. Dobra. Nie tak łatwo widzę tu się przedrzeć przez nich wszystkich. Dużo jest tych kutasiarzy tutaj. No i teraz lubię coś takiego, bo teraz przeszedłem w inny obszar, tamtego nie przeszukałem i ciekawe, czy będę miał możliwość, żeby tam w ogóle pójść. Coś przeszukać na tym piętrze tam. To by mnie bardzo interesowało. Oczywiście. Dobra, żyćko. Je, yeah, ostrzem, czyli będzie turbo skrytka. Chodzimy. Okej. Dobra, amunicja, o to chodzi. pięćdziesiąt. Pięknie. No, takie rzeczy to się opłaca brać. O. Dobra. Jedno ostrze, cyk. Apteczki są. Dobra. Ja jeszcze tu nie byłem. Tu też mogą być jakieś ciekawe rzeczy. Szmatki pełne. No trudno.
W prawo!
Dobrze, dziękuję. No, ona jest niewidzialna dla niego. Dobra. O, już go zabiłeś? Dobry, dobry jesteś.
O, rany! Wytrzymać i przetrwać.
Aha, czyli już.
Co?
Super.
A...
Dobra, shotgun, okej. Notatka z ciężarówki. Czytaj. Skończyliśmy przeczesywanie miasta w poszukiwaniu ocalałych. W hotelu ukryła się grupka żołnierzy. Zajęliśmy się nimi. Kilku z nas zrobiło wypad na obwarowanie, a raczej na to, co z niego pozostało. Większość ciężkiego sprzętu poszła się jebać w trakcie walk. Teraz długo nie wsiądziemy do czołgu. Podobnie z ciężką artylerią. Nic z niej nie zostało. E, jedynym wyjątkiem jest samochód terenowy. Udało nam się naprawić auto i zamontować na nim działko kaliber pięćdziesiąt cali. To cacko rządzi. Niech ktoś, yy, tylko ktoś z nami teraz zadrze. Dobra, to już wiemy, skąd ten samochód się wziął.
Rany. Kiepsko to się skończyło dla tej strefy.
W każdej bitwie musi być przegrany.
A jeśli oni mieli rodziny?
Okej. Przeszukujemy teraz. Górę muszę znaleźć. Gdzie ona była, ta góra? A, to tu byłem, dobra. No to tu gdzieś już niedaleko jestem. Dobra. Na dół. Do góry. Dobrze. Przeszukujmy. I tak jakoś trzeba się stąd wydostać. Dobra. Tutaj była ta góra. Tam trzeba iść. Tylko tu chyba wszystko przeszukałem, bo tędy szliśmy. Stamtąd wylazłem. Tak jest, stamtąd wylazłem. No to tędy. O kurde, ale bym wszedł. Jest tutaj jakieś alko. Jest. Coś się poszukało tutaj. Parę rzeczy. Nie lubię mieć pełnych mm, lipa. Muszę więcej używać koktajli Mołotowa, bo łatwiej zdobyć te części z tego. Dobra, chodź tu. Się zablokowałeś, majster. Dobra. Kartka jakaś. Notatka dotycząca ataku motłochu. dziesiąty październik. Właśnie na moich oczach kapitan Mastros wraz z resztą naszego oddziału zostali oblani benzyną i podpaleni. Te zwierzęta potraktowały to jako święto. Jakiś stary skurwiel narzekał, że to strata benzyny. Było ich zbyt wielu. Jedyne co mogłem zrobić, to po cichu wymknąć się. Ale zapamiętałem wszystkie ich twarze. Wytropię każdego z nich, jeśli będzie to konieczne. Okej. Dół, na dół. Czyli góra to nie było przejście. W ogóle Eli znowu zniknęła. Ta to jest jak kot. Chodzi własnymi ścieżkami. Dobra. Tu byłem. Okej. Tu byłem. O, ta już czeka przy miejscu, gdzie ja mam iść. Dobra. Ale...
Hej, podsadź mnie!
Dobra. Ale tu już wszędzie byłem. Dobra, tu jest ta skrytka. Dobra, trzeba podsadzić Eli.
Okej.
Dobra.
Chodź!
Dobra, dawaj, dawaj, moda. Okej, udało się. Czemu ty pierwsza idziesz? Ej. Dobra, teraz ja. Cyk, cyk, a, radosnie. Radośnie.
Już niedaleko.
Tam jest ten most, dobra. Chodzimy. Cyk. Okej. Dobra, zobaczymy, nie wiem, jak to daleko będzie, ale ja bym w tym miejscu skończył ten odcinek i zobaczymy, co będzie dalej. Także dzięki za teraz i do następnego. Hej!